Siemanko ludziska, z tej strony Eryk i teraz nagramy następny odcinek z Black Navy War. Te, to jest już stage y, drugi, będzie jakiś flagship, czyli będzie mm, boss. Zaraz zobaczymy jaki. Dobra. W ogóle odblokowałem Destroyera i sobie podbiję trochę punktów na pierwszym stage'u, ale wciąż jest tam ten um, score, jaki był poprzednio, jako mój najlepszy. Czekajcie. Jo. Jak zwykle to... Mm. Dobra, teraz sobie weźmiemy tutaj oto. Teraz musimy kończyć tego. Idealnie. Dobra, puścimy torpedowca. Teraz sobie ulepszymy to. Musi nam trochę kasy przybyć. No, dobra, to teraz nasz tutaj samolocik pięknie. <laughs> Boże, Boże, jak on się kręci. Dobra, dostaję, dostaję. O jest. Boże. A, dostaję nasi. Nasi dostają. Dobra. Trzeba więcej samolotów. To. To. I teraz to było oto. Dobra, teraz to. Dostanie. Kurde, nie dostał. Więcej samolocik, helikopterów, Boże. Helikoptery, statki, Bóg wie co. Ja się zajmę. W ogóle, w ogóle po zakończeniu tej serii, co będzie po takiej jak... Nie pamiętam, ile tam było odcinku, e, tych stage'ów. Trochę ich tam jest. E, na pewno nie będzie tak, że wszystko na, od razu przejdziemy. Bo będą e, takie stage, które będzie trzeba po kilka razy przechodzić. A ja się tym nie przejmuję, czekajcie. To trochę jeszcze ściszę, bo teraz jest to naprawdę dobra. Dobra, teraz jest, powinno być dobrze. A się tutaj nieźle walą. Dobra. Tam. Dobra, puścimy torpedowce. To jeszcze sobie ulepszymy. Torpedowców dużo puścimy na zmianę z helikopterami. Trochę tych. O.
Dobra, za chw-, dobra, ten tego teraz wykończymy tak. O, i dostał. Dobra. Teraz będzie dedał ten okręt podwodny, a my tutaj już się zajmiemy. Eee, zrąbią tego helikoptera. Zarąbali go. Dobra, teraz niszczyciela sobie puścimy. Mm, dobra, to puścimy to, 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 to. Dobra. Trochę tego już puściliśmy. Myślę, że będzie... Myślę, że za pierwszym razem ich pokonamy, ale nie wiem. To teraz sobie będzie mi... Dobra. A właśnie, zobaczcie jak, jak działa niszczyciel, bo chyba on jeszcze nie walczył. On, jeśli chodzi o strzelanie do jednostek powietrznych, jest bardzo dobry, ale jeśli chodzi o jednostki e, wodne, jest bardzo słaby. Zobaczcie zresztą. Piu. Czasami nie trafia niestety. Dobra, lecą następne torpedowce. O, oni też niszczyciela wypuścili. Słychać. Tak. Dobra, tutaj już będzie. Tutaj nasi już wygrywają na razie. Jest dobrze. Nie... Good game, good game. Dobra, tutaj puścimy jeszcze parę powietrznych. Niech będzie podwodny. Ile on kosztuje? Dobra, tak, nawet nie wiedziałem, ile kosztuje podwodny. Dobra, tutaj w ogóle już nie mogę się doczekać, kiedy będzie mieli odrzutowce. One są całkiem niezłe. Strzelają rakietami takie, jak tutaj wypuszczają te, wiesz. Wiecie. Piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym mówił, że, że jako do ciebie, konkretnie do ciebie, czy jako do was. Bo mnie to ciekawi. No i po prostu jak wolicie. Napiszcie w komentarzu. A my tutaj bez dalszego biadolenia będziemy mieli następne działko. O, dobra. Dlatego tutaj, żeby w razie czego sobie strzelać do, do tych, wiecie, koszmarnych bombowców, które latają nad nami.
Tutaj nieźle nasi dostają. Dobra, puszczamy tych. Zaraz się z nimi rozprawią. Dobra, sorry, że tak ucichłem na chwilę. Um, tutaj już, tutaj nasi się, kurde. Tutaj nasi tam się rąbią. My tutaj puszczamy helikoptery. Puścimy tego, puścimy tego, puścimy tego. Za chwilę jeszcze to sobie ulepszymy. To teraz tysiąc sześćset to raczej to będziemy sobie ulepszać. To jest, że więcej kasy dostajemy za zabicie tak, takiego tutaj na przykład czerwonego. A to jest, że w ogóle szybciej dostajemy tak sobie kasę. Fajnie by było to działko zniszczyć. Ale to jest na razie, jeśli chodzi o naszą armię, niemożliwe. Trochę sobie zarobimy kasy. Dobra, lecą, lecą torpedowce. Leci mnóstwo torpedowców. No, obrywają sowicie. Dobra, dawaj go, dawajcie ich torpedami. Dawać ich czarni. Dawać ich. Dawać ich czarni. Uff. Tutaj jeszcze puścimy taki. Wiedziałem, że taki poleci. Wiedziałem, dlatego puściłem właśnie helikoptery. Lecą już. Tak, puszczajcie sobie okręty podwodne. Tak wam to nic nie da. Te samoloty są głupie, skrajnie głupie. Lecą akurat tam, gdzie, gdzie nasze pociski lecą. Jednocześnie kooperacja klawiszy i, i strzałek. Tylko coś takiego, tylko czegoś takiego można się nauczyć w Minecrafcie.
No, tutaj też się z nami pobawią, z tego co widzę. Brakowało mi ich. Chłe, chłe. Dobra, dostajecie po twarzy. Tam jest bitwa helikopterów, nasi przegrywają. Chociaż nie, wygrywamy, wygrywamy. Jedziemy ostro, siostro. Hmm, dobra, tutaj jeszcze helikoptera sobie wy... Jedziemy, jedziemy. Idziemy z tym koksem. Pierwszy i drugi odcinek w tym samym czasie, tego samego dnia nagrywam, bo nie mogłem się już doczekać nagrywania następnego. Zresztą to dla was tylko lepiej. Jeśli oczywiście lubicie tą serię. Jeśli jest dla was na, za nudne, to powiedzcie. Nie wiem, może jakoś się urozmaicę. Nie wiem jeszcze jak, ale ja, jakoś tak. Dobra, już ich jedziemy, jedziemy ich. O. Potemkin? Potemkin? Co to jest? A, to jest jakiś tutaj, widzicie, tutaj jest kawałek tego. Machine gun. O kurde. Nie, no nie będzie łatwy, ale za trudny też chyba nie. Niech tutaj, tylko tutaj wypłynie. To są właśnie takie bossy. Nie lubię ich, ale niech będzie. Potemkin, jak to w ogóle się nazywa? Russian battleship, famous for the Russian Revolution and strong ship in... Ech. Sławny jest z jakiejś tam wojny w ogóle. Pff. Niezbyt się skupiałem nad tym. Dobra, teraz będzie obrywał. Wchodzi w zasięg naszego działa. W ogóle czego on nie umie? Naprawdę zasługuje na miano bossa. Kurde, rakiety, Bóg wie co jeszcze.
No on się do nas zbliża. Ja tutaj zapomniałem o broni innej bazy. Dobra. Co się stało? Okej, okej. Dobra, puszczamy, puszczamy. Jedziemy z tym koksem. Zjedziemy ich, zjedziemy. Te bossy są najgorsze. Kurde, obrywamy. Trzeba to sobie ulepszyć. dwieście kosztuje szybciej. Dobra. Atakują naszą bazę. Dlaczego my nie możemy mieć bossów? To nie fair. Dobra, jedziemy ich. To trzeba sobie kupić. To ich zjedziemy prędzej czy później, chociaż nie oni nas zjadą. Nie, dobra, dodamy. Kurde. No właśnie o tym mówiłem. Nie będzie, niektórych rzeczy nie będziemy od razu przechodzić. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Zostaw komentarz, zostaw suba. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Pozdrawiam, cześć i, i czołem.